Jak co roku stajemy 15 sierpnia we wszystkich świątyniach, aby z jednej strony czcić uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i jednocześnie w tym dniu radośnie przeżywać, choć nie bez nostalgii, święto Wojska Polskiego. My również, włączając się w ten wielki nurt narodowej modlitwy, w ten dzień kościelnego święta, za oficerów i żołnierzy, za całe Wojsko Polskie, pragniemy dziękować Bogu za wolność, jaką cieszy się nasza Ojczyzna. Pragniemy jednocześnie prosić Boga o siły i błogosławieństwo do jej rozwoju, aby wszystkie pokolenia Polaków były dumne z naszych czasów, tak jak my jesteśmy dumni z pokoleń, które przeszły przez tę ziemię przed nami. Byśmy mogli godnie modlić się w tej intencji.
Prowadzą ją do króla, za nią prowadzą do ciebie dziewice jej truchny.
Czytanie pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy spośród tych, co pomarli. Ponieważ bowiem przez człowieka przyszła śmierć, przez człowieka też dokonało się zmartwychwstanie. I jak w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy będą ożywieni, lecz każdy według własnej kolejności.
Na wieki. Oto słowo Pańskie.
Pewnie nie trzeba tutaj już przytaczać i powtarzać znanych wszystkim faktów historycznych, określeń, powiedzeń, sentencji, które do Matki Bożej z Jasnej Góry się odnoszą. Ale trzeba powiedzieć jasno, że stała się ona tarczą naszego narodu. Tak samo jak tarczą tego narodu jest polskie wojsko. Tarczą, która zasłania ten naród, te lasy i pola, i wioski, i miasta, i te dziatwę, i starców od wrogich ciosów. Tyle razy w ciągu naszej historii. Wojsko polskie, które broni ojczyzny i jej dobrobytu. I wtedy, kiedy ono jest silne, to i ojczyzna jest silna i może się rozwijać. Dlatego też śmieszą wszystkie spekulacje mówiące o tym, czy wojsko ma być, jak powiedział wczoraj szef sztabu generalnego, czerwone, czy czarne, czy zielone. Wojsko ma być przede wszystkim polskie, a polskie to jest to wszystko, co stanowi o bogactwie naszej historii. A w tym bogactwie naszej historii jest tyle przepięknych, wspaniałych rzeczy. Jest tyle mniejszości wyznaniowych i wyznań, i kościołów. Jest tylu ludzi tak bardzo różniących się od siebie, którzy składają się na przepiękną, niepowtarzalną mozaikę. Jest tyle nurtów w literaturze, w malarstwie, w muzyce, nurtów w wychowaniu. Jest tyle przepięknej różnorodności. I na straży tego wszystkiego stoi polskie wojsko, któremu dzisiaj w tym miejscu chcemy wyrazić naszą wdzięczność i cześć. Chcemy wyrazić nasz szacunek i powiedzieć, że jesteśmy dumni. Dumni z tych wszystkich, którzy noszą mundury i którzy je nosili. I którzy nawet w godzinie swojej śmierci się z nimi nie rozstali. Zginęli za naszą wolność. Za tych wszystkich w tej mszy świętej pragniemy się modlić.